Miło mi bardzo, że w tak uroczystym dniu możemy być ze sobą, że możemy się do siebie uśmiechać, że możemy powiedzieć sobie ciepłe i gorące słowa, bo taka jest nasza polska tradycja. Chciałam przede wszystkim podziękować słuchaczom, tym ludziom, którzy postawili sobie kolejny cel w życiu, którzy chcieli podjąć się jakiegoś wyzwania, chcą się uczyć, chcą się spotykać, by pogłębiać różne swoje zainteresowania, by poznawać przyjaciół, by móc się rozwijać.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.